Jeśli tworzymy postać, to nie oznacza, że jesteśmy tylko do niej ustawieni już, tylko właśnie mamy różne archetypy. Ja ogólnie zacząłem archetyp z Protection, czyli grałem pod postać, która jest typowym takim tankiem, można powiedzieć, czyli przyjmuje na siebie obrażenia i próbuje chronić towarzyszy, ale są różne. Akurat mamy tutaj łucznika, mamy właśnie ten protektora głównego, mamy Shadow, to jest też taki łotrzyk, można powiedzieć, czyli ataki ze skradaniem krytyki. Jest też święty, który typowo zajmuje się leczeniem. Mamy również Spiritual, którego w sumie nie poznałem do końca. Raczej coś też ala leczące, ale walczące też z bliska. Oczywiście jest typowy wojownik, który brutalnie siłą, brutalną atakuje. Jest też coś w rodzaju witchcraft, czyli to jakieś też obrażenia magiczne, tylko też bardziej chyba na debuffy. I typowy mag, który napierdziela lodem albo ogniem, dosyć mocne obrażenia. Ale ze względu na to, że jak się wbija poziom, akurat tu mamy Bone Weaver, akurat się tak nazywa z tego połączenia, to aktualnie mam z tych właśnie archetypów, można wtedy mieć jakieś plusy. Te plusy dają takie, że co poziom dostajemy określoną ilość skill pointsów, które możemy wykorzystać, żeby nauczyć się nowej umiejętności. Wtedy możemy z jednego albo z drugiego drzewka i wtedy łączyć. Gdy to połączymy, będziemy mieli wtedy masę umiejętności, ale również pasywy dzięki temu można odblokować, które później się przydają nam w walce. Akurat łucznika wziąłem po prostu, żeby przetestować, żeby nie robić nowej postaci, więc to też jest motyw, że możecie jedną postacią grać, przetestować sobie inne buildy i podpasować sobie klasę, która wam będzie pasowała. Plus jest taki, że nie musicie robić nowej postaci, minus jest taki, że znowu levelujecie tę samą postać. Dodatkowo jest też dodatkowy plus właśnie, zaraz wam pokażę, tutaj właśnie wejdziemy w charakter, statystyki. I tu jak pojawiają się właśnie napisy, że mamy te punkty do rozdysponowania, pokazuje nam się też ten Inactive Attribute Points. I z każdego archetypu dostaniemy dodatkowo ileś punktów. Aktualnie z Protection mamy dodatkowe 6, czyli jakbyśmy 6 poziomów wbili za darmo. I w ten sposób możemy sobie nazwać dodatkowych punktów. I zobaczcie, Inactive Archetypes mamy dodatkowo tu 5, tutaj 0, 0, 0, bo nie grałem innymi postaciami. Więc jeśli wbije się odpowiednie poziomy postaci danej, akurat na tym łuczniku mam 20, to dostaniemy dodatkowe po prostu punkty do rozdysponowania. Akurat chyba od 21 do 40 jest już plus 6 punktów, więc warto sobie powbijać ten do 20 poziomu i później sobie przeskakiwać. A dlaczego do 20? Bo do 20 poziomu reset jest darmowy. Jak wejdziemy sobie w archetypy, więc tutaj, żeby zrobić reset danego, na przykład tutaj mam zaznaczone, żeby zresetować, no to muszę wtedy kliknąć sobie i wydać 240 sztuk srebra. Nie jest to dużo, ale do 20 poziomu jest to darmowe. A ja główny poziom już zrobiłem do 24 i dopiero zorientowałem się, że to działa w ten sposób, że trzeba byłoby powbijać niższe poziomy.
No ale to wiecie, dodatkowa zabawa po prostu. Więc w ten sposób jesteście w stanie jakby dodać sobie dodatkowe poziomy i porobić sobie jakieś ciekawe połączenia. Na przykład Protectona robiłem sobie z Shadow, by móc bić krytyki podstawowego ataku, który jest tam co 1,5 sekundy uruchamiany. Oczywiście dodatkowe jakieś tam pasywy można kombinować, jest tego naprawdę dużo, więc bardzo sporo jest umiejętności, które na przykład z bliska będą się ładnie łączyć, ale też i dystansowe. Więc tu kwestia waszego po prostu widzimisię, jakbyście chcieli prowadzić sobie postać i co dla was będzie bardziej przydatne. Oczywiście każda klasa ma plusy z czegoś innych umiejętności. Jeśli byście grali Protectonem i Archerem, łucznikiem w sensie, to myślę, że najlepiej by inwestować tylko w Might i w Dexterity. Ze względu, że Might daje Weapon Power, czyli obrażenia i Weapon Defense, obronę, a Dexterity daje szybkość, obronę na czary i obronę Weapon Defense, więc te dwie umiejętności myślę, że to najlepiej rozwijać. Vitality daje nam maksymalne życie, zwiększoną regenerację, obronę na wszystko, czyli obronę na magię i na bronię. Inteligencja zwiększa szybkość leczenia, ale też moc zaklęć, a Wisdom daje nam właśnie obronę przed zaklęciami, zwiększoną manę regeneracji, maksymalną manę, no i siłę leczenia, czyli wiadomo, tutaj te umiejętności raczej do podmagicznych i wtedy trzeba kombinować co i jak. Jeśli chodzi o equipment, no to mamy te przedmioty, które możemy nosić ze sobą i customization. Jak klikniemy sobie outfit, akurat mamy teraz protection, czyli właśnie tego pierwszego, co miałem. To są kolorystyki, to wam wszystko pójdzie samouczek. Ale ze względu pewnie zastanawiacie się, dlaczego tutaj mam czerwony łeb, a tutaj mam czerwony hełm. Ze względu na to, że w tej grze można odblokować sobie pewne rzeczy, które są darmowe, które są płatne. Jak są płatne, mają taką to ikonkę do ubioru, do wyglądu. No po prostu to jest taki zabieg kosmetyczny, nic więcej, nic to więcej nie daje. A jak chcecie się wyróżniać, możecie sobie to zrobić. I na przykład mamy tu możliwość kliknięcia sobie i wtedy jak klikniecie na to, jeszcze raz pokażę, o tutaj na to, pokazuje miejsce, do którego trzeba się udać i kogo szukać. I jak najedziemy, to jest Deliver Items to Sir Alexander of Addon, for Addon, czyli na ten wygląd. Jak znajdziecie Sir Alexander, możecie z nim zagadać, on wam powie, co on potrzebuje z jakiegoś przeciwnika i w ten sposób jesteście w stanie pójść przy okazji walcząc z tamtymi przeciwnikami i zebrać odpowiednie przedmioty. Na przykład tutaj mam jakieś przedmioty właśnie tak jak zobaczcie właśnie Goblin Hide Scroll Cosmetic Material, to jest potrzebne do jakiegoś tam stroju, dla jakiejś podklasy z tych archetypów, tak? Czyli wtedy można bawić się w wygląd swoich postaci.